Cześć wszystkim, moi drodzy! Będąc w jakimkolwiek kraju niż nasza ojczyzna, powinniśmy chłonąć kulturę danego miejsca. Jednym ze sposobów jest oczywiście chłonięcie pod kątem kulinarnym. I my dzisiaj sprawdzimy taką typową arabską restaurację. Właśnie ona jest tutaj, nazywa się Sokodra Mandy. Jak sami widzicie, jest taki bardzo wymowny wręcz szyld Family i jest narysowana rodzina arabska. My dzisiaj sprawdzimy, jak wyglądają zatem dania tejże kuchni. Czy jest to smaczne, czy na nasze europejskie żołądki jest to w ogóle zjadliwe. Z pewnością, ale w jakim stopniu? Jesteście ciekawi? Zatem wejdźmy i to sprawdźmy.
From here, we have main entrance from here, and we have family entrance from there.
Okej.
Family entrance. We have two sides, two doors. This main entrance here, normal customer they come, even family they come. But here we have section, family section alone.
Aha, czyli widzicie, tu jest wejście dla nas i wejście dla, dla całych rodzin.
Because the, the Arabic people, they like to privacy or something. Uh, this is family section from here.
Okej. For Arabian people, right?
Yeah, Arab Arabians, some are like closed, they are closed and the, yeah, wearing abaya or something. They are not allowed to see anyone.
Aha.
They come from here.
Po prostu, no tak jak ty, te, te, to, to czytaliśmy, żeby się zachować, tak?
No dobra, przeglądaj to menu.
Żeby tak się, no, no dobra. Ale powiem wam, że ekscytacja.
A co tu jest? Sztućce.
Tak, sztućce. I tutaj można się zasłonić, jak będziemy jedli, żeby nikt nam nie przeszkadzał. Ale dobra, no na początku sprawdźmy w takim razie, jak wygląda menu w tym miejscu. Jak sami widzicie, to jest menu. Natomiast y, kraje arabskie nie czytają tak jak my, czyli od prawej strony, tylko od strony lewej. Dlatego tutaj to się rozpoczyna. Tutaj mamy hummus, hummus Bejrut, hummus okra. Dobra, okej, możemy jechać dalej. Co mamy na kolejnej stronie? Moi drodzy, zupy i ciepłe przystawki. Okej, ciepłe przystawki i zupy. Zupy to lentil, creamy mushroom, vegetables, seafood, creamy chicken. No, ale powiem wam, że te, te dania wyglądają bardzo, bardzo ładnie. Dobra, kolejne. Nie wiem, czy wiecie, ale narodowości kultury arabskiej jedzą dłońmi. Nie sztućcami, a dłońmi. Thank you.
Poprosiłem, idąc, czy by mógł zarekomendować jakieś y, tu typowe dania.
Jakieś typowe dania, tak?
Tak.
Kiedy mu to powiedziałeś? Tego, tego nie słyszałem.
No, jak wchodziłeś tutaj.
Tak?
Tak.
No dobra, no to zobaczcie w takim razie, co dostaliśmy i jak to będzie smakowało. Będziemy bazowali w takim razie tylko na zmyśle smaku, bez powiedzenia dokładnie, co to jest. No bo po prostu nie wiemy. I zanim przejdziemy do konsumpcji, to jeszcze zobaczcie, jak wygląda, no nazwiemy to boks, pokój może. Siada tutaj cała arabska rodzina i jak sami widzicie, jesteśmy bez obuwia. To jest dla nas cała ta przestrzeń. Możemy się zasłonić, żeby było bardziej komfortowo, tak jakbyśmy się poczuli po prostu w domu. Imitacja okien, okno też na samą jezdnię, no i nasze dania. Cała rodzina siada, możemy się oprzeć za pomocą tych oto tutaj podgłówków. No to co? Przejdźmy do tej najważniejszej części, czyli do samego jedzenia. Zaczniemy od tej tutaj pozycji, ależ to jest piekielnie gorące. Myślę, że skorzystamy jednak z łyżeczki, żeby chociaż sobie troszeczkę to oj, pomerdać i pomieszać i spróbować. Czyli gdzieś, gdzieś tutaj mamy łyżkę, możemy sobie to wyciągnąć. I to jest, moi drodzy, mam wrażenie, że coś w rodzaju chlebka naan, czyli chlebek wypiekany w piecu tandoori, bardzo duży, troszeczkę przypominający kształtem macę, ale zjawiskowo pachnie. Pachnie i normalnie wszystko jest tak zrobione na takim ala grillu. Spróbujemy sobie na początku tego chlebka, lekko spalenizna i ta spalenizna właśnie nadaje tego smaku. No to co, po prostu teraz sobie troszeczkę tutaj nałożymy, o, do środka, ale jest to troszeczkę pikantne. Troszkę jest. Natomiast jest to smak typowego polskiego lecza, tylko że tutaj jest bardzo mocno dodana ta papryczka. I pomimo, że ta pozycja w ogóle nie jest oznaczona jako pozycja pikantna, troszkę jednak tej pikantności tutaj jest. W ogóle kuchnia arabska charakteryzuje się tym, że jest to dosyć pikantna. Teraz spróbujemy sobie, moi drodzy, tej oto tutaj sałatki. Sałatka arabska. Już wiem, co tutaj się tak bardzo mocno rzuca. Kolendra. Jak sami widzicie, mamy tutaj różnego rodzaju składniki. Przede wszystkim są tutaj sałaty. Sałatka bardzo odświeżająca, lekko kwaskowa. Różnego rodzaju sałaty. Mamy przede wszystkim także pomidora i ten pomidor w porównaniu do pomidora polskiego jest bardzo, bardzo soczysty. To lekka, pomimo, że jest bardzo dużo tutaj warzyw i one nie przeszkadzają sobie, a się wzajemnie uzupełniają. Ten pomidor, który tutaj jest, on nadaje bardzo dużo smaku, pomimo, że może go aż tak bardzo nie widać. Sałatka ogólnie jest połączeniem takiej kwaskowości i wybicia tego pomidora, no i oczywiście tych sałat. Fajne takie, jak macie w kuchni japońskiej imbir, żeby przepłukać i troszeczkę odświeżyć, to tutaj mam wrażenie, że jest właśnie po to samo. Mandi chicken, tak jak sama nazwa wskazuje, jest to kurczak podany na ryżu. Ryż jest troszeczkę sypki, chyba jest podany nawet z rodzynkami, czyli będzie to raczej szło w klimaty bardziej słodkie. I żebyście się teraz nie zdziwili, nie będziemy używali widelca. Do sałatki użyłem, bo jednak jest to za bardzo wilgotne. Natomiast jeżeli chodzi o takie danie, to zaobserwowaliśmy, a także w różnych rodzajach programach podróżniczych czy kulinarnych, Kraje arabskie i ich społeczność nabiera po prostu w ten oto sposób, jeszcze sobie tak uglabują i po prostu jedzą. Mocno czuć, że to jest zrobione właśnie w inny sposób. Obróbka termiczna jest inna niż z takiej tradycyjnej naszej, którą znamy, patelni. Zupełnie inaczej. Nie wiem bardzo, za bardzo, jak mam się do tego kurczaka zabrać. Teraz jak wygląda, moi drodzy, tradycyjna konsumpcja przez kraje arabskie? W sposób następujący. Dobieramy sobie mięsko, do tego troszeczkę ryżyku i po prostu to sobie zawijamy tak, jak jest nam wygodnie, w dłoń i do buzi. Po prostu. O Boże.
Ostry?
Nie, w ogóle. O ja pierdolę. Czekaj. Jak wódkę chlebem trzeba dobić. Ja wiedziałem, że kuchnia arabska jest bardzo ostrą kuchnią, bardzo pikantną, ale tak. Nie dziwcie się, że biorę to w dłonie, ponieważ to jest dedykowane dla dwóch osób. Tylko żeby wam pokazać, to specjalnie tak trzymam, żeby było po prostu ładniej dla obrazka. Nie, że to tak ludzie jedzą, że biorą <laughs> tak jak ja i po prostu tak trzymają. Tylko ja robię tak, żebyście ładnie widzieli. Mmm, rodzynki. Fajne. To wszystko jest robione z taką samą soczystością i pomimo, że te rodzynki, jak i ten kurczak, to nie jest nic niesamowicie innego. Przecież my też jemy kurczaka, też jemy rodzynki i też jemy ryż. Tylko ten sposób przygotowania tych dań tak bardzo się różni i z tego właśnie wypływa smak. Nie z przypraw, też z przypraw, ale myślę, że w głównej mierze z tego, jak to zostało przygotowane. Zresztą no sami zobaczcie. Znaczy u nas tak się podaje kurczaka. W ogóle zobaczcie, w jakiej formule oni to robią, że oni tak go jakby dziwnie przepoławiają i takie dwie części. No to jest oczywiście, tutaj mamy skrzydełko, podudzie chyba i udko. No nie, no ja takiej, takiego czegoś w Polsce absolutnie nie widziałem. I na pewno jest tutaj dodana czerwona papryka, słodka papryka, która nadaje troszeczkę tego smaku, ale tak jakby ta soczystość wypływała właśnie z tej innej obróbki. Ten smak właśnie tak mi się charakteryzuje i jest to ogólnie zrobione bardzo, bardzo słodko. Mamy sos jogurtowy i mamy sos ostry. Sos ostry oczywiście jest na bazie pomidorów i pewnie jakiejś harisy albo czegoś w tym stylu, czyli bardzo ostrego. To zaraz będziemy diagnozowali. Ależ pomidorowy, ale pomidory lekko wypłukane ze smaku na poczet kolendry. Kolendra w tym sosie gra zdecydowanie pierwsze skrzypce. Bardzo płynny, nie jest skoncentrowany, a właśnie taki y, płynny, przez co robi się sosem bardzo orzeźwiającym. Troszeczkę konotację do kuchni meksykańskiej, tu jest to samo. No i sprawdzamy ten drugi. Jogurt, ogórki i to jest jogurt jak na naszą modłę typu greckiego. Bardzo delikatny, mała zawartość tłuszczu I dużo tego ogórka. Ten ogórek bardzo delikatnie starty, przez co ten sosik jest też taki właśnie orzeźwiający. One mają dać nam taki popyt w stronę jedzenia. No dobrze, moi drodzy, pojedzone. Naprawdę było smacznie, naprawdę było smacznie. Na początku była ekscytacja przede wszystkim tym miejscem, w którym nadal jesteśmy. Wychodzimy z naszego rodzinnego arabskiego boksa i pokażę Wam, jak wyglądała restauracja. Jak wygląda, a nie jak wyglądała. No to chodźmy.
To shisha.
No, no, can we pay?
No, he said no.
No, we can pay.
He said no.
Sure?
Yeah, he he tell me the manager.
Okay, thank you very much. It's for you.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you. Zostaliśmy ugoszczeni. Zostaliśmy ugoszczeni i te wszystkie dania po prostu były jako dla nas poczęstunek. To świetne. I jeszcze został dla nas zaprojektowany jeden pomysł, a mianowicie shisha, więc też Wam to rzecz jasna zrelacjonujemy. No dobrze, moi drodzy, tak jak sami słyszeliście, pan zaproponował nam jeszcze jedną atrakcję. Poza oczywiście jedzeniem, to będziemy także robili to, co większość osób tutaj w tym takim, można powiedzieć, arabskim pubie, czyli palili sziszę. Shisha to fajka wodna. Nazwa w różnych krajach jest inna. W krajach arabskich to huka. Tak chyba dobrze to wymawiam. Niemniej jednak shisha pochodzi z Indii. Wybraliśmy sobie smak, już tam wcześniej zakomunikowaliśmy i my jako Polacy wybraliśmy smak, który się mówi bardzo łatwo, bardzo prosto. Peach. A jakżeby inaczej. <coughs> O Jezus! Aż mi ten dym wszedł, bo tutaj normalnie w tym pomieszczeniu powoli robi się szaro. Ale dobra, czekamy na naszą sziszkę i zobaczymy, jak to będzie smakowało i zresztą o wszystkich.
Trzeba czerpać kultury.
Ja, i to już czerpać naprawdę garściami. Yy, wielkimi dymami. Thank you. No dobra, to mamy to. Tak, to jest lód tutaj na tym. No dobrze, ja tak jak wam mówiłem, ja nie jestem fanem y, takiej rzeczy. Paliłem może z dwa, trzy razy w życiu. Niemniej jednak będąc tutaj, no po prostu trzeba to sprawdzić, więc zobaczmy. No, czuć rzeczywiście troszkę tę brzoskwinię, ale delikatna słodycz się wydobywa, jak weźmiecie takie głębsze wdechy. Przyjemne, lekkie, nie czuć za mocno w głowie, jakbyście wybrali tę, tę parę wodną, ale Dla, dla relaksu, dlatego żeby pobyć tutaj i jeszcze bardziej chłonąć tę kulturę, to myślę, że to jest fajny i odpowiedni sposób. Dlatego chwilkę sobie tutaj się zrelaksujemy, albo tak jak mówi młodzież, pochillujemy i idziemy na podsumowanie. Poczekajcie.
You put the video for YouTube?
Yes, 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 yes. In Poland. I can write you, I can write you my channel.
Okay.
Please subscribe.
Yes.
We need subscribers.
One, two, three, four, five, six, seven.
Four, five, six. <laughs> Hey, okay.
One hundred for one person, okay?
<laughs>
<laughs>
Subscribe. <laughs> Thank you very much, guys. Thank you very much.
Now,
Okay. Super.
okay?
Thank you. Thank you. Bye, bye. Bye. Dobra, idziemy, moi drodzy. Chodźcie. I zaraz powiemy wam, jak tutaj było. A było fenomenalnie. Uła. Mam nadzieję, moi drodzy, że pamiętacie to miejsce, w którym teraz jesteśmy. Tak, tutaj zaczynaliśmy film, tylko wtedy było oczywiście słońce, a teraz jest już zmrok. Restauracja za nami. Ta fenomenalna restauracja, gdzie było tak miło, gdzie było smacznie. Powiem wam dokładnie, gdzie dzisiaj byliśmy. Adres Al Ittihad Road, Port Said, Dubai. Prościej trafić do tej restauracji to po prostu przy stacji metra Deira City Center, przy centrum handlowym. Jak było? Było przede wszystkim tak, jak miało to wyglądać, czyli arabsko, bo jesteśmy w kraju, który właśnie w ten sposób konsumuje swoje posiłki, także w restauracji, bo najczęściej ci państwo tak jedzą w swoich domach. To było super przeżycie. Bardzo się cieszę, moi drodzy, że mogłem wam to dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że wam się podobało. I pierwsza część restauracja, i druga część króciutka, ale jednak o sziszy. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć! Telewizory, trzy duże i jest relacjonowany mecz beIN Sports One Levante kontra Elche, czyli La Liga, Hiszpania. No dobrze, to co? Uciekamy, podsumujemy sobie całe to dzisiejsze zdarzenie.